Dzień dobry. Witam. No deszczyk dzisiaj zaczyna padać w Warszawie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich tych, którzy nie mogą niestety w ogóle wyjść. Pozdrawiam też gorąco wszystkich tych, którzy, którzy uważnie obserwują ten mój kanał i, i wytykają mi tam moje błędy. Bo wiecie, ja, ja dość długo nie miałem e, prawa jazdy i, i tak naprawdę od jakiegoś czasu dopiero jeżdżę. Ale jeżdżę, no, bo najgorzej to jest nie, nie jeździć i, tam, i na pewno nie jeżdżę doskonale, kochani moi, ale, ale dzięki waszym uwagom no, się, się uczę, no. Yy, I tak na krótko, bo to jak zwykle poranek alkoholika, no to już piętnaście po dwunastej, ale powiem wam tak na szybko te tematy. Uzależnienie czym się cechuje? Oczywiście nawrotami i to musicie zdać sobie sprawę, że specjalistą od negatywnego myślenia jest właśnie alkoholik. Nie? A komu pomaga? <laughs> Kto pomaga? Pomagają ci, który, którzy po prostu nie, nie są jeszcze spełnieni. Nie, nie zawodowo, czyli bezinteresownie pomagają ludzie, którym nieraz jest źle. Bo szczęśliwy ma to tak naprawdę w dupie. Dlatego ja pomagam. I może dlatego nie mam swojego samochodu, nie mam swojego motocykla, żeby mi za dobrze nie było. I powiem wam tak, że wiara, nadzieja, miłość, meeting, program i działanie daje naprawdę wsparcie. I to, to nie ma dwóch zdań. Eee, Teraz, czy ja wiem, że wszystko, co posiadam, to jest to, że obudziłem się dzisiaj i że mam szansę na przeżycie jeszcze jednego dnia. Coraz bardziej zdaję sobie sprawę, że to jest cały mój, mój majątek, to jest tak naprawdę ten jeden dzień. <clears throat> Dlatego przeżegnałem się i zaraz ruszam. Bo to jest tak naprawdę resztę wszystko nieważne. Bo pomyślcie sobie, tak jak w tej piosence. Jaka to była piosenka tego e, męża Kory Jackowskiej, e, Marka Jackowskiego.
Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Ja to często śpiewałem pod kościołem, czy śpiewam nadal nieraz. Bo taka, taka jest prawda, słuchajcie. Cóż nam więcej trzeba oprócz kawałka słońca i yy, uśmiechu drugiego człowieka, powiedzenia, powiedzenia czegoś miłego, czegoś sympatycznego, nie? To troszeczkę okazania serca, zainteresowania się. Nie? To są te podstawowe rzeczy. Nie trzeba nic wielkiego, wierzcie mi. Są naprawdę małe rzeczy, a dają potężne, potężne wsparcie. Nie? Spróbujemy przejechać koło apteki, może, może znajdzie się jakieś miejsce. Ostatnio mi napisał y, jakiś pan. Bardzo bym prosił właśnie, żeby to kulturalnie się odzywać. Słuchajcie, jak ja się do, do was odzywam kulturalnie, to bym prosił też i z drugiej strony. Można pisać, no ten, ale miejmy jakiś, jak tak powiedzieć, jako, jakiś standard, nie? Jak, jak coś źle zrobiłem, to można w sposób kulturalny to jakoś napisać i mi się wydaje, że efekt będzie ten, ten, ten sam, nie? No, także Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zawsze się modlę przed tym ko- kościołem, bo kiedyś jak szedłem na różnego rodzaju akcje, to zawsze też się modliłem i, mu, i prosiłem, Boże, niech przyjdzie taki czas, żebym ja już nie musiał chodzić na takie akcje. No i przyszedł. I później chodziłem i, i nie mogłem jeszcze jeździć samochodem i, i też się modliłem. No i w końcu teraz jeździłem tu motocyklem, samochodem i czyli, czyli modlę się, bo ta modlitwa daje. Ta modlitwa daje, naprawdę pomaga. Nie Bogu, ale nam. Słuchajcie. Ja zobaczyłem, że modlitwa tak jakby przypieczętowuje to, że my wiemy, o czego chcemy, nie? Ja nie mówię, żeby się modlić o to. Ja mam, ja mam bardziej modlitwę taką, proszę bardzo, żeby Boże, oddaję Ci swoje marzenia, swoje pragnienia. To jest właśnie ten kościół po lewej stronie tutaj. Oddaję Ci swoje marzenia, swoje pragnienia, abyś Ty mnie uformował, nie? Widzisz, jak jestem kulturalny?
No, ładnie to tak. Abyś Ty mnie uformował i pomógł mi, bo nieraz moje marzenia, moje pragnienia są, <laughs> jak to się mówi, do bani. Ja coś chcę i okazuje się, że jest to bardzo niedobre, bardzo złe. Wiele rzeczy takich pragnąłem, chciałem i później dzięki Bogu, że to się nie sprawdziło. Nawet ostatnio miałem tak coś takiego, wydawało mi się, że jest coś pięknego i tak dalej. Ach, jak mnie to rajcowało tego. A później, <laughs> słuchajcie, pomodliłem, po, pomodliłem się, że dzięki Bogu, że, że to mi ominęło, że, że nie wszedłem w to. Bo była kaplica. Wiecie, zbudować coś jest ciężko, ale stracić to można w sekundę. Dlatego nawet myślcie, o co się modlicie, nie? Dlatego jest, jest taka dobra metoda. Mówi, Boże, oddaję Ci swoje pragnienia i swoje marzenia, weź Ty pokieruj. Ty wiesz lepiej, co jest mi potrzebne, nie? No jedź, człowieku. A to jest kobieta, no zapomniałem. Kierunkowskaz niewyrzucony. Dobra, nie będę się chwalił, bo ja sam nie lepiej jeżdżę. A, tutaj. Widzicie, tutaj jest apteka. Ja bym chciał tutaj też tu stanąć razem z tymi panami. O. I coś tu załatwić. Pozdrawiam.